Dobry, dzień dobry moje kochane skarby, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z mokrymi włosami i ogólnie dopiero się ogarniałem. W kolejnym filmie na moim kanale. Na wstępie tego filmu chciałbym Was poprosić, że jeżeli Wam się filmik spodoba, proszę o pozostawienie łapki w górę, komentarza, na każdy komentarz odpowiadam, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to witam Was bardzo gorąco, zachęcam do subskrypcji kanału i włączenia dzwoneczka, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. I wraz z Arturem zapraszamy na nasz drugi kanał, Artur i Kacper Family, który będzie podlinkowany w komentarzu niżej pod tym filmem. Zachęcamy tam również do pozostawienia subskrypcji na tamtym kanale. Moje skarby, w dniu dzisiejszym przychodzę do Was z trzema najlepszymi maskami do twarzy w różnych granicach cenowych. Są to maski ukierunkowane na właściwości nawadniające, właściwości przeciwzmarszczkowe, jak i również silnie rozświetlające, rozpromieniające skórę. Maski są w różnych granicach cenowych, także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przypadnie większości z Was do gustu. Także zaczynamy. Zacznę temat od maski, która może być używana przez osoby o każdym typie skóry, nawet w przypadku dermatologicznie wysuszających kuracji antytrądzikowych. Ta maska będzie odpowiednia dla osób z każdym typem skóry, nawet ze skórą bardzo łatwo zanieczyszczającą się, jak i również trądzikową, aby nawilżyć, nawodnić i przywrócić prawidłowe funkcje obronne bariery lipidowej. Jest to maska My Water Mask marki Miya. Kosztuje do 40 zł w drogerii Rossmann. Jest to maska intensywnie nawilżająca do twarzy i okolic oczu. Bardzo fajnie wygładza, nawilża, nawadnia. To jest naprawdę kopniak wodny dla skóry. Taki naprawdę to potężny elektrolit. Skóra jest taka napompowana, taka wygładzona, silnie nawilżona. Nawilżenie się utrzymuje bardzo długo. Skóra jest w komforcie, bariera lipidowa również pod wpływem tej maski ulega odbudowie, wspiera odbudowę bariery lipidowej w trakcie kuracji. Fantastyczna przy retinolu, przy kwasach i tutaj producent mówi, żeby tą maskę zmyć oczywiście po 20-30 minutach albo jako stosować bazę jako bazę pod makijaż. Nie praktykujcie tego, zmywajcie ją po 20-30 minutach, efekty są spektakularne. Jako baza pod makijaż raz spróbowałem, zrolowało się, także nie, nie, nie. Ale jako produkt zmywalny jak najbardziej komplementarny produkt przeciwstarzeniowo, nawadniająco, nawilżający w przystępnej cenie w drogerii Rossmann, ze szczerego serducha mogę zarekomendować. Składów nie będę dzisiaj analizował, ponieważ były one analizowane przeze mnie w holu zakupowym z Rossmanna, kiedy kupowałem te maski. Maska ma wzorowy skład i tutaj mamy tak na szybko m.in. ekstrakt z różeńca górskiego i lnu, olej z pestek winogron, betaina, wosk z borówki, masło mango i shea i witaminka E. Antyoksydanty o właściwościach nawadniających i nawilżających skórę, jak i również bardzo dużo humektantów, które wprowadzają odpowiednią dawkę wilgoci w głębsze warstwy skóry. Fajna, świetna maska.
Następna maseczka jest to Miya Beauty Lab, maska ujędrniająca, odżywiająca z kompleksem wygładzającym 8% i ją też można stosować jako krem na noc, czyli jako sleeping mask, bądź ją zmywać po 20-30 minutach. Jako sleeping mask, jako nocną maskę, jako krem rekomenduję ją zostawiać w przypadku skóry suchej, odwodnionej, dojrzałej bądź normalnej. A jeżeli borykacie się ze skórą tłustą, problematyczną, spłukujcie ją po 20-30 minutach. Jest to maska z efektem blurring. Totalnie bluruje skórę. Skóra jest fantastycznie tak przyjemnie napięta, rozświetlona, rozpromieniona, zrewitalizowana, wygładzona, nawilżona, odżywiona. Po prostu jest to coś fenomenalnego. I tutaj w składzie tej maski mamy peptydy. Mamy między innymi palmitoyl tripeptyd 5 w składzie, andryksylitol, ksylitol glukozydu, wyciąg z alg, niacynamid. Mamy tutaj multum fantastycznych składników, które wykazują właściwości silnie przeciwstarzeniowe, nawilżające i regenerujące skórę. Także jak najbardziej ona również jest do każdego typu skóry, ale w przypadku skór tłustych, problematycznych, trądzikowych po 20-30 minutach ją zmyć. Także reasumując, te dwie maski marki Miya są to cuda zasługujące na bardzo duże plusy i uwagę. Z tej serii nie polecam Wam maseczek z kwasem azelainowym, tej oczyszczającej, ponieważ zawiera alkohol w składzie. Ale te dwie maski są zajebiste, fenomenalne. Naprawdę drogeryjne produkty, które robią taką robotę przy każdym typie skóry, że to po prostu jest niepojęte. Także rekomenduję, rekomenduję i jeszcze raz rekomenduję. I ostatni produkt jest to Sleeping Mask, typowa maska na noc, ale ona no, kosztuje 169 zł w perfumeriach Sephora i jest to Phlov. Anna Lewandowska, Phlov i jest to maska Kisses from the Moon. Spłycenie zmarszczek, wygładzenie, nawilżenie, redukcja oznak zmęczenia. Zapach jest przecudowny, konsystencja jedwabista, luksusowa, przyjemnie się rozprowadza, fajnie się wchłania, pozostawia taką nawilżającą kołderkę a la kokon na skórze. Rano skóra jest tak nawilżona, odżywiona, redukcja oznak zmęczenia maksymalna, zrewitalizowana, no cud, bajeczka, rewelacja. Nie polecam tej maseczki dla osób ze skórą tłustą i problematyczną, ponieważ tutaj już możemy mówić o zapychaniu, ale jeżeli macie skórę suchą, normalną, dojrzałą, przesuszoną, no fantastyczna maska rewitalizacyjna na noc i sleeping mask tak naprawdę możecie stosować na dwa sposoby. Możecie nałożyć sleeping mask dodatkowo po kremie na noc, albo żeby nadmiernie nie obciążać skóry jako krem na noc. Maski nocne są skoncentrowane, posiadają większe stężenia substancji aktywnych, co za tym idzie działają silniej niż krem na noc.
Także jak najbardziej jest to fenomenalna maska, już możemy powiedzieć sobie szczerze, taka luksusowa, ale robi robotę. Rano skóra jest tak wygładzona, zrewitalizowana, rozświetlona, rozpromieniona. Cud, landrynka, rewelacja. W przypadku tych masek Miya też jest cud, landrynka, rewelacja. Ale jeżeli szukacie takiej naprawdę zintensyfikowanej, skoncentrowanej maski Phlov Anny Lewandowskiej, jest to fenomen pielęgnacyjny. Oni tutaj tylko piszą, że jest intensywnie odmładzająca, regenerująca maska na noc, przywraca fizjologiczny rytm dobowy skóry oraz niweluje oznaki jej zmęczenia, by o poranku była wypoczęta i zrelaksowana. 100% prawdy. Nic tu nie jest przekłamane. Jak oni piszą, takie są rezultaty pielęgnacyjne osiągnięte na skórze. Skóra jest zrewitalizowana, fantastycznie nawilżona, napięta, wygładzona. No po prostu rewelacja. Rano skóra wygląda jak lustro. Także jeżeli szukacie takiej intensywnej maski anti-aging, jak najbardziej ta maska nocna odmładzająca od marki Phlov, The Kisses from the Moon, czyli będzie to idealny produkt. Produkt, cud, bajka, rewelka. Jeszcze testuję, jestem w trakcie testów jednej maski z Phlov, ale jeszcze o niej nie mam żadnego zdania, ale ta maseczka jest ideolo. Także jeżeli szukacie takiej naprawdę bogatej pielęgnacji przeciwstarzeniowo, rozświetlającej, dużo pracujecie, żyjecie w zanieczyszczonym środowisku, ta maska jest idealna. Idealna. Także jeżeli Wam się ten filmik podobał, proszę o pozostawienie łapki w górę i komentarza. Buziaki wielkie, do następnego. Hej.